Kiedy ona przestała odpowiadać na twoje wiadomości, kiedy zignorowała twoje próby kontaktu, coś w tobie pękło, ale nie w sposób, który sobie wyobrażasz. W tej ciszy, w tym bolesnym braku reakcji, po raz pierwszy od dawna usłyszałeś coś, co zagłuszałeś przez lata. Własny głos, prawdziwy głos, niefiltrowany przez potrzebę aprobaty, nieskażony desperacką potrzebą bycia kimś dla kogoś innego. To brzmi paradoksalnie, prawda? Dlaczego jej ignorancja miałaby być prezentem? Dlaczego ten moment, który większość mężczyzn postrzega jako porażkę, może być początkiem prawdziwej transformacji? Bo oto brutalna prawda. Dopóki żyjesz w orbicie czyjejś uwagi, jesteś satelitą, nie planetą. Dopóki twoja wartość zależy od tego, czy ona odpisuje, czy patrzy, czy reaguje, nie jesteś wolny. Jesteś zakładnikiem. Do końca tego materiału zrozumiesz fundamentalną zasadę żelaznego umysłu. Cisza innych jest największym testem twojej wewnętrznej struktury. Nauczysz się, jak przekształcić ignorancję w narzędzie samopoznania, jak zbudować fundament tak mocny, że żadna burza emocjonalna nie będzie w stanie go zachwiać. Wyobraź sobie scenariusz. Wysyłasz wiadomość. Nic. Godzina mija. Dwie. Widzisz, że jest online, ale ciebie ignoruje. Coś w twojej głowie zaczyna się kręcić. Analizujesz każdą wcześniejszą rozmowę. Szukasz błędu. Może powiedziałeś coś nie tak? Może powinieneś wysłać kolejną wiadomość, przeprosić, wyjaśnić? Człowiek przeciętny w tym momencie robi dokładnie to. Zapełnia pustkę. Desperacko próbuje naprawić coś, co być może wcale nie jest zepsute. Wysyła kolejne wiadomości. Dzwoni. Tworzy scenariusze w głowie, gdzie jest bohaterem albo ofiarą. Buduje konstrukcję z mgły. Mężczyzna o żelaznym umyśle rozpoznaje ten moment jako dar. Rozumie, że pustka nie jest problemem do rozwiązania, jest lustrem do spojrzenia. W tej ciszy słyszysz swoje prawdziwe myśli. Nie te reaktywne, paniczne, desperackie, ale te głębokie. Te, które zwykle zagłuszasz natychmiastową akcją. Sokratejska prawda brzmi: niezbadane życie nie jest warte przeżycia. Ale jak możesz zbadać swoje życie, gdy ciągle je wypełniasz reakcjami na innych? Ignorancja tworzy przestrzeń. W tej przestrzeni możesz zadać sobie pytanie, dlaczego jej brak reakcji tak bardzo mnie boli? Co to mówi o strukturze mojego ego? To nie jest filozofia do oprawiania w ramki, to jest narzędzie operacyjne. Pryncypium. Kiedy ona milczy, ty obserwujesz. Nie wypełniasz pustki działaniem. Obserwujesz własne impulsy jak inżynier analizujący pęknięcia w konstrukcji. Gdzie jest słabość? Gdzie fundament opiera się na kimś innym zamiast na tobie?
Teoria gier uczy nas fundamentalnej zasady. Twoja wartość w strategicznym układzie rośnie, gdy przestajesz grać według cudzych zasad. Dopóki twoja reakcja jest przewidywalna, jesteś pionkiem, nie graczem. Większość mężczyzn buduje swoją wartość jak domek z kart. Każda warstwa opiera się na kimś innym. Wyglądasz dobrze? Potrzebujesz, żeby ona to potwierdziła. Osiągasz sukces? Musi to zobaczyć, inaczej nie liczy się tak samo. Stajesz się lepszą wersją siebie? Wymaga to jej uznania, żeby było realne. To jest fałszywa architektura. Dom bez fundamentu. W momencie, gdy ona przestaje patrzeć, wszystko się wali. Zastanów się nad skalą. Skała nie potrzebuje nikogo, kto powie jej, że jest mocna. Istnieje, trwa. Burza może ją obmyć, wiatr ją obetkać, ale jej istota pozostaje niezmienna, niezależna od obserwatora. Marcus Aurelius zapisał: nie możesz kontrolować opinii innych, możesz kontrolować tylko swoją naturę. Kiedy ona cię ignoruje, testujesz prawdziwość swojej wartości. Czy jesteś mocny tylko wtedy, gdy ktoś na to patrzy? Czy twoja dyscyplina, rozwój, cel istnieją tylko w kontekście jej uwagi? Kontrast behawioralny jest brutalny. Człowiek reaktywny tworzy wartość na pokaz. Trenuje, bo chce, żeby zauważyła. Czyta, żeby móc się pochwalić. Buduje biznes, żeby udowodnić. Każda akcja jest uwięziona w orbicie jej spojrzenia. Mężczyzna z żelaznym umysłem buduje wartość w ciszy, dla siebie. Nie jako demonstrację, ale jako konieczność. Jego siła nie maleje, gdy nikt nie patrzy, bo nigdy nie była przedstawieniem, była procesem. Był architektury wewnętrznej. Pryncypium. Twoja wartość musi istnieć w próżni. Jeśli cokolwiek w tobie wymaga zewnętrznego potwierdzenia, żeby funkcjonować, nie jest częścią fundamentu. Jest dekoracją. A dekoracje spadają, gdy przychodzi burza. Ignorancja to nie atak, to informacja. W teorii gier każdy ruch przeciwnika ujawnia jego strategię. Kiedy ona cię ignoruje, nie komunikuje tylko nie chcę z tobą rozmawiać. Komunikuje, testuję twoją strukturę psychiczną. Sprawdzam, czy jesteś zbudowany z kamienia czy z piasku. To jest gra, której większość mężczyzn nie rozumie. Widzą ignorancję i interpretują ją jako odrzucenie. Reagują emocjonalnie, próbują naprawić, przeprosić, wyjaśnić. W ten sposób potwierdzają dokładnie to, co zostało przetestowane, że są reaktywni, przewidywalni, zbudowani na słabym fundamencie. Wyobraź sobie dwóch mężczyzn w tym samym scenariuszu. Pierwszy dostaje jej milczenie i natychmiast wchodzi w panikę. Wysyła wiadomość za wiadomością. Hej, wszystko ok? Może powiedziałem coś złego? Przepraszam, jeśli coś...
Każda wiadomość jest dowodem jego wewnętrznego chaosu. Pokazuje, że jego centrum równowagi jest w niej, nie w nim. Drugi dostaje jej milczenie i obserwuje. Zauważa impuls do reakcji, ale nie działa na jego podstawie. Rozumie, że to test, więc robi dokładnie to, co zawsze robił, kontynuuje swoją misję. Trenuje, pracuje, tworzy. Nie dlatego, że udaje obojętność, ale dlatego, że jego życie nie przestaje mieć sensu, gdy ktoś przestaje odpowiadać. Którego z tych mężczyzn ona będzie szanować, którego będzie chciała z powrotem? Odpowiedź jest oczywista, ale większość mężczyzn wciąż wybiera pierwszą drogę. Dlaczego? Bo nie nauczyli się fundamentalnej prawdy. W układzie sił ten, kto potrzebuje mniej, ma więcej władzy. Pryncypium. Nie reaguj na nieobecność. Istniej niezależnie od niej. Twoja trajektoria nie zmienia się, gdy ktoś przestaje patrzeć. Nie przyspieszasz, żeby udowodnić. Nie zwalniasz w desperacji. Jesteś stałą, niezmienną w cudzym równaniu. Kiedy zaczynasz słyszeć własne myśli w ciszy jej ignorancji, odkrywasz coś niepokojącego. Przez długi czas nie miałeś własnego centrum. Żyłeś w orbicie. Twoje decyzje, emocje, nawet twoje cele były zdefiniowane przez relacje do niej. Nie byłeś planetą z własną grawitacją. Byłeś księżycem. To jest moment prawdy. Moment, w którym większość mężczyzn ucieka do kolejnej relacji, do alkoholu, do pracy, do czegokolwiek, co zagłuszy ten nieprzyjemny głos wewnętrzny, mówiący: zbudowałem wszystko na kimś innym. Seneka pisał o tym wprost. Każdy niewolnik ma w sobie tyrana, który czeka na swoją szansę. Dopóki twoje centrum jest poza tobą, jesteś niewolnikiem. Niewolnikiem jej nastroju, jej uwagi, jej decyzji. Odzyskanie centrum to nie jest proces chwilowy, to jest rekonstrukcja. Architektoniczna, metodyczna, bezwzględna. Zadaj sobie pytanie, gdyby jutro ona całkowicie znikła z mojego życia, czy wiem, kim jestem? Czy mam cel, który istnieje niezależnie od niej? Czy moje wartości są moje? Czy przejąłem je, żeby być kompatybilnym z kimś innym? Oto praktyczny test twojego centrum. Przez następny tydzień każdą decyzję podejmuj bez myślenia o tym, jak ona to zobaczy. Nie publikuj niczego, żeby wywołać reakcję. Nie zmieniaj planów w nadziei na spotkanie. Nie sprawdzaj telefonu co pięć minut. Żyj tak, jakby ona nie istniała w twoim układzie odniesienia. To będzie niewygodne. Będziesz czuł pustkę. To dobrze. Ta pustka pokazuje, ile przestrzeni zajmowała. Teraz możesz ją wypełnić sobą. Jeśli to, co słyszysz, rezonuje z czymś głębszym w tobie, nie jesteś sam.
Dołącz do bractwa mężczyzn, którzy budują fundamenty, nie fasady. Subskrybuj kanał, ale zrób to świadomie, nie jako reakcję emocjonalną, ale jako strategiczną decyzję. Bo w kolejnej części zrozumiesz, jak cisza staje się twoją największą bronią. Jak kontrola nad reakcją daje ci kontrolę nad całą grą. Teraz, gdy zacząłeś słyszeć własne myśli, przychodzi czas na zrozumienie czegoś fundamentalnego. Cisza nie jest brakiem działania, jest działaniem najwyższej formy. W teorii gier nazywamy to strategią nieujawniania pozycji. Przeciwnik nie może zaatakować tego, czego nie widzi, nie może manipulować tym, czego nie rozumie. Kiedy ona cię ignoruje, a ty reagujesz milczeniem, nie z zemsty, nie z manipulacji, ale z czystej wewnętrznej struktury, zmieniasz całą dynamikę gry. Przestajesz być reaktywnym graczem, stajesz się zagadką. Człowiek przeciętny interpretuje milczenie jako słabość. Myśli, jeśli się nie odzywam, pomyśli, że mi nie zależy. Ale to jest projekcja jego własnego strachu. W rzeczywistości milczenie komunikuje coś znacznie potężniejszego. Moje życie ma wartość niezależnie od tej interakcji. Nie walczę o uwagę, bo nie potrzebuję jej do funkcjonowania. Wyobraź sobie dwa scenariusze praktyczne. Pierwszy. Ona ignoruje cię przez trzy dni. Ty wysyłasz kolejne wiadomości. Próbujesz być zabawny, poważny, emocjonalny. Nic nie działa. W końcu, po tygodniu, ona odpowiada jakimś banalnym „hej, przepraszam, byłam zajęta”. I co się stało? Nauczyła się, że może zniknąć, a ty będziesz tam czekać, że twój czas nie ma wartości, że jesteś dostępny na jej warunkach. Drugi scenariusz. Ona ignoruje cię przez trzy dni. Ty zauważasz to, ale nie reagujesz. Kontynuujesz swoje projekty, trenujesz ciężej, pracujesz nad swoim celem, może spotykasz się ze znajomymi, nie udajesz, naprawdę jesteś zajęty budowaniem czegoś. Po tygodniu ona pisze. Ale teraz dynamika jest inna. Ona przerywa twój przepływ, nie na odwrót. Ona musiała wrócić do twojej orbity, bo poczuła, że ty nie krążysz już wokół niej. To nie jest manipulacja. To jest konsekwencja struktury. Kiedy twoje centrum jest w tobie, naturalna grawitacja zmienia się. Pryncypium. Nie używaj milczenia jako broni emocjonalnej. Używaj go jako dowodu konstrukcji. Milczysz nie po to, żeby ją zranić, ale dlatego, że masz ważniejsze rzeczy do zbudowania. Twoja cisza nie jest pusta, jest wypełniona celem.
Marcus Aurelius w swoich medytacjach zapisał coś fundamentalnego. Obserwuj rzeczy tak, jakbyś był na szczycie góry, patrząc na mrówki w dolinie. Nie z pogardą, ale z perspektywą, z dystansem, który pozwala zobaczyć wzorce zamiast emocji. Kiedy ona cię ignoruje, większość mężczyzn jest w dolinie, biegają jak te mrówki, panikują, reagują. Są uwięzione w swoim własnym dramacie. Nie widzą gry, bo są wewnątrz niej. Twoim zadaniem jest wejść na górę, obserwować interakcję tak, jakbyś był badaczem ludzkiego zachowania, nie uczestnikiem emocjonalnej burzy. Co ona tak naprawdę testuje? Dlaczego teraz? Co to mówi o jej własnych lękach, potrzebach, strategii? To jest umiejętność, której większość nigdy nie rozwija. Widzą czyjeś zachowanie i natychmiast personalizują, co ja zrobiłem. Dlaczego mnie nie lubi? Jak mogę to naprawić? To jest perspektywa ofiary. Zakłada, że wszystko dotyczy ciebie. Mężczyzna o żelaznym umyśle widzi inaczej. Ona testuje. To jest jej wzorzec z przeszłości. Prawdopodobnie nauczyła się, że ignorancja daje jej władzę. To nie ma nic wspólnego z moją wartością. To ma związek z jej strategią kontroli. Widzisz różnicę? W pierwszym przypadku jesteś reaktywny, emocjonalny, słaby. W drugim jesteś obserwatorem, analitykiem, spokojnym, jak skała w środku burzy. Oto praktyczne ćwiczenie. Następnym razem, gdy ktoś cię ignoruje, nie pytaj, co jest ze mną nie tak. Zapytaj, co ten wzorzec zachowania mówi o ich wewnętrznej strukturze, jakie potrzeby próbują zaspokoić, jaki jest ich cel strategiczny. To nie jest chłodna obojętność, to jest uważność bez przywiązania. Widzisz grę, ale nie pozwalasz, żeby gra cię konsumowała. Jesteś na górze, obserwujesz mrówki, rozumiesz, że ich chaos nie musi być twoim chaosem. Pryncypium. Każda interakcja to dane, nie definicja twojej wartości. Obserwuj, analizuj, wyciągaj wnioski. Ale nie pozwól, żeby cudze zachowanie definiowało twoją wewnętrzną rzeczywistość. W fizyce istnieje pojęcie próżni, która kształtuje. Usuń coś z przestrzeni, a reszta automatycznie się reorganizuje, żeby wypełnić pustkę. To samo dzieje się w twoim życiu, kiedy ona znika z twojego pola uwagi, nie przez twoją decyzję, ale przez jej ignorancję, powstaje próżnia. Większość mężczyzn desperacko próbuje wypełnić tę próżnię nią samą. Obsesyjnie myślą o niej, analizują, planują następny ruch. Próżnia pozostaje wypełniona jej nieobecnością.
Ale istnieje inna droga. Pozwól, żeby ta próżnia została wypełniona przez coś potężniejszego, przez twoją prawdziwą misję, przez cele, które odkładałeś na bok, żyjąc w jej orbicie, przez wersję siebie, którą zawsze chciałeś stworzyć, ale nie miałeś przestrzeni, bo każda wolna chwila była poświęcona na monitorowanie relacji. Oto brutalna prawda. Jej ignorancja jest darem, którego nie zasługujesz, ale potrzebujesz. Otwiera przestrzeń, daje ci czas. Zmusza cię do spojrzenia w lustro i zadania pytania: kim jestem bez niej? Co buduję, gdy nikt nie patrzy? Kontrast behawioralny jest ostry. Człowiek reaktywny dostaje próżnię i wypełnia ją kolejną kobietą, kolejną relacją, kolejnym źródłem walidacji. Ucieka od ciszy, bo cisza pokazuje pustkę wewnątrz. Przechodzi z jednej orbity do drugiej, nigdy nie stając się planetą. Mężczyzna z żelaznym umysłem dostaje próżnię i traktuje ją jak warsztat. To jest czas, żeby zbudować coś trwałego. Nie dla niej, dla siebie. Zakłada firmę, o której myślał przez lata. Rozpoczyna trening, który odkładał. Czyta filozofię, która kształtuje jego umysł. Każdy dzień bez niej to dzień zainwestowany w konstrukcję siebie. I oto co się dzieje. Za pół roku, za rok patrzysz wstecz i rozumiesz, że jej ignorancja była punktem zwrotnym. Momentem, w którym przestałeś być satelitą i zacząłeś być gwiazdą. Momentem, w którym przestałeś krążyć i zacząłeś świecić własnym światłem. Pryncypium. Traktuj każdą próżnię jako okazję do konstrukcji. Nie wypełniaj jej tym samym wzorcem. Wypełnij ją wersją siebie, która nie potrzebuje orbity, bo ma własną grawitację. Część dwa. Piąty. Filar. Cisza jako broń strategiczna. Teraz, gdy zacząłeś słyszeć własne myśli, przychodzi czas na zrozumienie czegoś fundamentalnego. Cisza nie jest brakiem działania, jest działaniem najwyższej formy. W teorii gier nazywamy to strategią nieujawniania pozycji. Przeciwnik nie może zaatakować tego, czego nie widzi, nie może manipulować tym, czego nie rozumie. Kiedy ona cię ignoruje, a ty reagujesz milczeniem, nie z zemsty, nie z manipulacji, ale z czystej wewnętrznej struktury, zmieniasz całą dynamikę gry. Przestajesz być reaktywnym graczem. Stajesz się zagadką. Człowiek przeciętny interpretuje milczenie jako słabość. Myśli, jeśli się nie odzywam, pomyśli, że mi nie zależy. Ale to jest projekcja jego własnego strachu. W rzeczywistości milczenie komunikuje coś znacznie potężniejszego.
Moje życie ma wartość niezależnie od tej interakcji. Nie walczę o uwagę, bo nie potrzebuję jej do funkcjonowania. Wyobraź sobie dwa scenariusze praktyczne. Pierwszy. Ona ignoruje cię przez trzy dni. Ty wysyłasz kolejne wiadomości. Próbujesz być zabawny, poważny, emocjonalny. Nic nie działa. W końcu, po tygodniu, ona odpowiada jakimś banalnym hej, przepraszam, byłam zajęta. I co się stało? Nauczyła się, że może zniknąć, a ty będziesz tam czekać, że twój czas nie ma wartości, że jesteś dostępny na jej warunkach. Drugi scenariusz. Ona ignoruje cię przez trzy dni. Ty zauważasz to, ale nie reagujesz. Kontynuujesz swoje projekty, trenujesz ciężej, pracujesz nad swoim celem. Może spotykasz się ze znajomymi. Nie udajesz. Naprawdę jesteś zajęty budowaniem czegoś. Po tygodniu ona pisze. Ale teraz dynamika jest inna. Ona przerywa twój przepływ, nie na odwrót. Ona musiała wrócić do twojej orbity, bo poczuła, że ty nie krążysz już wokół niej. To nie jest manipulacja, to jest konsekwencja struktury. Kiedy twoje centrum jest w tobie, naturalna grawitacja zmienia się. Pryncypium. Nie używaj milczenia jako broni emocjonalnej. Używaj go jako dowodu konstrukcji. Milczysz nie po to, żeby ją zranić, ale dlatego, że masz ważniejsze rzeczy do zbudowania. Twoja cisza nie jest pusta, jest wypełniona celem. Szósty filar. Obserwacja bez przywiązania. Marcus Aurelius w swoich medytacjach zapisał coś fundamentalnego. Obserwuj rzeczy tak, jakbyś był na szczycie góry, patrząc na mrówki w dolinie. Nie z pogardą, ale z perspektywą, z dystansem, który pozwala zobaczyć wzorce zamiast emocji. Kiedy ona cię ignoruje, większość mężczyzn jest w dolinie. Biegają jak te mrówki, panikują, reagują, są uwięzione w swoim własnym dramacie. Nie widzą gry, bo są wewnątrz niej. Twoim zadaniem jest wejść na górę, obserwować interakcję tak, jakbyś był badaczem ludzkiego zachowania, nie uczestnikiem emocjonalnej burzy. Co ona tak naprawdę testuje? Dlaczego teraz? Co to mówi o jej własnych lękach, potrzebach, strategii? To jest umiejętność, której większość nigdy nie rozwija. Widzą czyjeś zachowanie i natychmiast personalizują. Co ja zrobiłem? Dlaczego mnie nie lubi? Jak mogę to naprawić? To jest perspektywa ofiary. Zakłada, że wszystko dotyczy ciebie. Mężczyzna o żelaznym umyśle widzi inaczej. Ona testuje. To jest jej wzorzec z przeszłości. Prawdopodobnie nauczyła się, że ignorancja daje jej władzę.
To nie ma nic wspólnego z moją wartością, to ma związek z jej strategią kontroli. Widzisz różnicę? W pierwszym przypadku jesteś reaktywny, emocjonalny, słaby. W drugim jesteś obserwatorem, analitykiem, spokojnym jak skała w środku burzy. Oto praktyczne ćwiczenie. Następnym razem, gdy ktoś cię ignoruje, nie pytaj, co jest ze mną nie tak. Zapytaj, co ten wzorzec zachowania mówi o ich wewnętrznej strukturze, jakie potrzeby próbują zaspokoić, jaki jest ich cel strategiczny. To nie jest chłodna obojętność, to jest uważność bez przywiązania. Widzisz grę, ale nie pozwalasz, żeby gra cię konsumowała. Jesteś na górze, obserwujesz mrówki. Rozumiesz, że ich chaos nie musi być twoim chaosem. Pryncypium. Każda interakcja to dane, nie definicja twojej wartości. Obserwuj, analizuj, wyciągaj wnioski, ale nie pozwól, żeby cudze zachowanie definiowało twoją wewnętrzną rzeczywistość. Siódmy filar – transformacja przez próżnię. W fizyce istnieje pojęcie próżni, która kształtuje. Usuń coś z przestrzeni, a reszta automatycznie się reorganizuje, żeby wypełnić pustkę. To samo dzieje się w twoim życiu. Kiedy ona znika z twojego pola uwagi, nie przez twoją decyzję, ale przez jej ignorancję, powstaje próżnia. Większość mężczyzn desperacko próbuje wypełnić tę próżnię nią samą. Obsesyjnie myślą o niej, analizują, planują następny ruch. Próżnia pozostaje wypełniona jej nieobecnością, ale istnieje inna droga. Pozwól, żeby ta próżnia została wypełniona przez coś potężniejszego, przez twoją prawdziwą misję, przez cele, które odkładałeś na bok, żyjąc w jej orbicie. Przez wersję siebie, którą zawsze chciałeś stworzyć, ale nie miałeś przestrzeni, bo każda wolna chwila była poświęcona na monitorowanie relacji. Oto brutalna prawda. Jej ignorancja jest darem, którego nie zasługujesz, ale potrzebujesz. Otwiera przestrzeń, daje ci czas. Zmusza cię do spojrzenia w lustro i zadania pytania, kim jestem bez niej? Co buduję, gdy nikt nie patrzy? Kontrast behawioralny jest ostry. Człowiek reaktywny dostaje próżnię i wypełnia ją kolejną kobietą, kolejną relacją, kolejnym źródłem walidacji. Ucieka od ciszy, bo cisza pokazuje pustkę wewnątrz. Przechodzi z jednej orbity do drugiej, nigdy nie stając się planetą. Mężczyzna z żelaznym umysłem dostaje próżnię i traktuje ją jak warsztat. To jest czas, żeby zbudować coś trwałego. Nie dla niej, dla siebie. Zakłada firmę, o której myślał przez lata, rozpoczyna trening, który odkładał. Czyta filozofię, która kształtuje jego umysł.
Każdy dzień bez niej to dzień zainwestowany w konstrukcję siebie. I oto co się dzieje. Za pół roku, za rok. Patrzysz wstecz i rozumiesz, że jej ignorancja była punktem zwrotnym. Momentem, w którym przestałeś być satelitą i zacząłeś być gwiazdą. Momentem, w którym przestałeś krążyć i zacząłeś świecić własnym światłem. Pryncypium. Traktuj każdą próżnię jako okazję do konstrukcji. Nie wypełniaj jej tym samym wzorcem. Wypełnij ją wersją siebie, która nie potrzebuje orbity, bo ma własną grawitację. Encerramento. Synteza siły. Przejdźmy przez fundamenty, które zbudowałeś w tym procesie. Zrozumiałeś, że ignorancja nie jest atakiem, jest lustrem. W ciszy słyszysz własne myśli. Widzisz konstrukcję swojego ego. Rozpoznajesz, gdzie fundamenty były zbudowane na kimś innym. Nauczyłeś się, że wartość musi istnieć bez świadka. Skała nie potrzebuje potwierdzenia, żeby być mocną. Twoja dyscyplina, rozwój, cel istnieją niezależnie od cudzego spojrzenia. Odkryłeś strategię nieobecności. Nie reagujesz na test, przechodzisz go przez istnienie. Twoja trajektoria nie zmienia się, gdy ktoś przestaje patrzeć. Jesteś stałą, niezmienną. Odzyskałeś swoje centrum. Przestałeś być księżycem w cudzej orbicie. Zacząłeś budować własną grawitację. Opanowałeś ciszę jako broń. Nie jako manipulację, ale jako dowód struktury. Twoje milczenie nie jest puste, jest wypełnione celem. Rozwinąłeś obserwację bez przywiązania. Widzisz gry, wzorce, strategie, ale nie pozwalasz, żeby definiowały twoją wartość. Jesteś na górze, spokojny, analityczny. I wreszcie zrozumiałeś transformację przez próżnię. Każda pustka to warsztat, każda cisza to okazja do budowania wersji siebie, która nie potrzebuje publiczności. To jest mężczyzna, którym się stajesz. Spokojny pod presją, jasny w celu, niewzruszony opinią. Nie dlatego, że udajesz siłę, ale dlatego, że zbudowałeś fundamenty tak głębokie, że żadna burza emocjonalna nie może ich zachwiać. Kiedy następnym razem usłyszysz własne myśli w ciszy czyjejś ignorancji, uśmiechnij się. To nie jest kara, to jest prezent. Moment, w którym stajesz się tym, kim zawsze powinieneś być. Architektem własnego losu, nie gościem w cudzym życiu. Żelazny umysł nie reaguje, istnieje, buduje, trwa.